Lolki zapraszają. Czyta mój tata. <laughs>
Wszystkie przygody Marysi. Odcinek trzeci. Dzień trwał nadal. Marysia sięgnęła po kolejną twardą kulkę, wbitą w trawnik zupełnie, jakby bawiła się z nią w chowanego. Spośród wszystkich prac w ogrodzie oczywiście została wytypowana do tego, co aktualnie robiła. Jej zdaniem dwuosobowe jury składające się z mamy oraz taty jakoś niekorzystnie rozdzielało zadania. Niestety, bo bywały jednak takie soboty, że rodzice łamali swoją złotą zasadę co do niewykonywania obowiązków w tym dniu. Właściwie to wtedy, gdy mieli zbyt dużo do zrobienia w tygodniu. Dziewczynka więc zbierała psie kupy, tłumacząc sobie to utrapienie tak, że każdy szanujący się właściciel czworonoga powinien po nim sprzątać. Opcjonalnie zwierzaki mogłyby same po sobie sprzątać, ale ile cierpliwości trzeba, aby ich tego nauczyć. Plusem sytuacji było to, że dogadała się z rodzicami, że będzie robić tylko tę jedną rzecz. Podała jako argument, że robota jest ciężka i nie uniesie na swoich barkach większej ilości obowiązków. Ona tu zbierała bobki, a zamiast tego mogłaby... Marysia zauważyła coś. Na gałązce krzaka, który rósł sobie radośnie przed bramą, zawiązana była czerwona wstążka. A właściwie to czerwoną wstążką przywiązana była karteczka. Dziewczynka szybko połączyła fakt, że to, co teraz dostrzegła, znajdowało się dokładnie w tym samym miejscu, w którym widziała obserwatora jakiś czas temu. Była przekonana, że jest to dokładnie to samo miejsce, w którym widziała tę postać. A właściwie to, w którym wydawało jej się, że kogoś takiego widziała. Błyskawicznie podjęła decyzję, że należy sprawdzić, co wisi na gałęzi krzaka. Zanim jednak podeszła, upewniła się, czy nikt jej nie obserwuje. Zupełnie jak na filmach. Bo raz tata w nocy oglądał taki dość straszny film. Właściwie to oglądali razem z mamą, ale mama spała. Marysia obudziła się na siku. Gdy zauważyła, że dzieje się coś ciekawego, to postanowiła mimo wszystko wytrzymać. Bez ruchu dokończyła seans z niczego nieświadomym tatą. Film opowiadał o grupce ludzi, którzy dość zestresowani łazili po lesie, szukając nie wiadomo czego. Fabuła niezbyt ciekawa, ale morał z filmu był taki, że niebezpieczeństwo może zaatakować z każdej strony. I trzeba się rozglądać. Tak jak na przejściu dla pieszych. To, co działo się teraz, było jak jakaś gra w podchody lub właśnie scena w filmie. W dodatku wydawało się całkowicie nierealne. Marysia, niby aktorka grająca na planie filmowym, rozejrzała się na boki. Lewo, prawo, lewo. Dokładnie tak, jak robiono to w takich trzymających w napięciu filmach, które oglądali rodzice nocami.
Po drugiej stronie ulicy maszerował mężczyzna, niosąc siatki, najprawdopodobniej z zakupami. Wątpliwe, aby człowiek ten zostawił tę kartkę. Wydawało się, że jak najprędzej chce donieść wielkie torby do celu i wręcz pewne jest, że on nie jest tą sprawą zainteresowany. Tuż za nim na sportowym rowerze śmignęła zgarbiona kobieta, ubrana w obcisły, czarny strój kolarski. Jej głowę zdobił widoczny z daleka seledynowy kask rowerowy, a o najwyższą ochronę oczu dbały okulary. Pędziła tak, że pozostała tylko czarno-zielona smuga, a na jej oksach z pewnością kilka much do zdrapania po powrocie do domu. Po chwili w kadrze pojawił się doganiający panią ubrany identycznie mężczyzna. Ciekawe, czy liczba much na oksach również się zgadzała. W tym samym czasie ulicą przejechało kilka skuterów oraz samochodów, w tym samochód z lodami Family Frost w akompaniamencie charakterystycznej muzyczki. Nikt z podróżnych nie jechał zbyt wolno, ale nie jechał za szybko. W każdym razie żaden z pasażerów owych pojazdów nie sprawiał wrażenia, że skupia swoją uwagę na czymkolwiek innym poza kierunkiem jazdy. Nieco dalej od domu dwóch sąsiadów nie mogło się z sobą rozstać. Najwyraźniej tak pochłonęła ich poranna pogawędka. Kilka razy już prawie się rozeszli, po czym jeden do drugiego zagadywał coś gestykulując z temperamentem i wracali do rozmowy, która trwała nadal. Drogę w poprzek przeszedł kot, a chodnikiem po drugiej stronie ulicy maszerował piesek rasy border collie, najpewniej wyprowadzając swoją panią na spacer. A może to ona jego wyprowadzała? Nigdy nie wiadomo. Okolica była bardzo zielona, a przesiadujące na drzewach i krzakach ptaki śpiewały i krakały wesoło. W oknach domów i lokali wszelakich również nic specjalnego się nie działo. Kilka rolet zjechało w dół, bo domownicy zapewne chcieli zakamuflować się przed podglądającym ich przez okna słońcem. No ktoś tam stał w kolejce do piekarni. Kelner rozkładał w pośpiechu krzesła i stoliki w kawiarnianym ogródeczku. Ktoś doglądał kwiatków na balkonie lub rozwieszał pranie. Za ogrodzeniem dźwięczały rozmowy. Przejechał serwis sprzątający ulicę takim małym pomarańczowym autkiem z wypakowaną przyczepą niebieskimi workami. Na ulicy przed domem robiło się coraz bardziej gwarno. Sąsiedzi byli pełni sobotnio-porannego wigoru. Z wdziękiem korzystali z dnia, jak umieli najlepiej. Miasto budziło się do życia. Nie było tam nic podejrzanego.
Obserwować i słuchać ludzi Marysia zawsze lubiła. Miała wtedy wrażenie, jakby żyła życiem po trochu każdego z nich. To zupełnie jak z czytaniem książek, słuchaniem audiobooków albo podcastów. Nie czuła, że się nudzi. Ba, wieczorami uwielbiała patrzeć na toczące się w oknach sceny z życia sąsiadów. Śmieszne, że można było dorabiać do tego ciekawe historyjki i dialogi. I chyba każdy kiedyś w dzieciństwie to robił. Czas jakby zatrzymał się w miejscu. Marysia zrobiła bardzo przemyślany krok do przodu. Zajrzała za siebie przez lewe ramię, zobaczyła tatę zajętego uganianiem się za młodszym bratem dziewczynki, który wygnił się do późna i teraz biegał wypoczęty po trawniku, dzierżąc w ręce nadgryzioną marchewkę. Marysiu, czy wszystko okej? Ewidentnie przyciągnęła uwagę mamy, która nagle zechciała dowiedzieć się, co u córki. Tak, no pewnie, oczywiście, zapewniała na wyrost Marysia, brzmiąc dziwnie nawet dla samej siebie. Stoisz tak jakoś nieruchomo, drążyła rodzicielka, poprawiając ogrodowe rękawice umorusane ziemią. Gdy nie otrzymała odpowiedzi, powędrowała w kierunku reszty rodziny, wołając coś do taty machającego sztychówką, niby rycerz mieczem. Marysia nie chciała robić larum bez powodu. Wolała upewnić się, co to za znalezisko. Podejrzewała, że może być to jakiś głupi żart, być może nawet nieskierowany do niej. Uchyliła furtkę i podeszła do krzaka. Ktoś musiał się trochę namęczyć, zawiązując na gałązce wstążkę, nie od strony chodnika oraz ścieżki rowerowej, ale od strony ogrodzenia. Jest, karteczka zdobyta! Dziewczynka powoli rozwiązała wstążkę, która oplatała złożony na cztery papier. Miała lekkiego cykora, ale za to jak bardzo kusiło ją, żeby sprawdzić, co tam jest. Otworzyła i zobaczyła narysowaną na białym tle buźkę. Uśmieszek niby emoji. Przypatrzyła się temu przez chwilę. Z jednej strony nie wiedziała, czego się spodziewać, z drugiej strony była nieco zaskoczona tym, co tam zobaczyła, a z trzeciej wciąż się emocjonowała. Rozejrzała się. Chyba nigdzie nie czekali na nią znajomi, aby oznajmić, że to taki żarcik. Ale czy to było już wszystko? Uśmiechnięta buźka? Marysia, myśląc to, obróciła kartkę na drugą stronę i zobaczyła tam jakby mapę. Karteczka to była oderwana część z mapy. Czy nikt nie miał innej kartki, aby narysować uśmiech i musiał zniszczyć jakąś mapę? A do tego ta ładna czerwona wstęga, którą przywiązany był ten świstek do badyla. Nie pasowało to do siebie. Może to o mapę chodzi tak naprawdę? Kombinowała, ale niestety nawet nie znała fragmentu świata umieszczonego na wyszarpanym z większej całości urywku.
Dziewczynka nie wiedziała, czy ktoś, kto zna się na mapach, jakiś mapolog albo mama, potrafiliby zweryfikować, co to za miejsce. Postanowiła zatem wziąć sprawę w swoje ręce. Ale jak? Zadała sobie pytanie w myślach mała Maria, która kątem oka zauważyła kręcącego się koło jej nogi Pawła. Pies w swoim muskularnym pyszczku trzymał wstążkę, która zapewne wypadła jej z ręki, gdy oglądała znalezioną kartkę, zapominając o całym świecie. Paweł, dobry piesek, podaj, poprosiła czworonoga. Ten bez wahania podał obślinioną wstęgę do ręki swojej pani. Marysia przystanęła na chwilę, patrząc ukochanemu pupilowi prosto w oczy, a wkrótce potem zrobiła dwa kroki, wracając z powrotem na podwórko. Poczekała, aż Paweł wejdzie za nią i zamknęła furtkę, przekręcając dwa razy w prawo lekko zardzewiały kluczyk. Przecież to oczywiste, wyszeptała dziewczynka pod nosem. Paweł, szukaj! Nachyliła się nad nim z nadzieją na pomoc w rozwiązaniu zagadki. Pies jednak najwyraźniej nie wiedział, o co chodzi. Nigdy nikt nie prosił go o wykonywanie takiej usługi jak szukanie sobie czegoś. Zresztą był szkolony raczej po domowemu, czyli wiedział, że ma nie wchodzić na kanapę z brudnymi łapami, nie żebrać, a szczególnie przy gościach. A jak już komuś coś ze stołu spadnie, to chapnąć, zanim właściciel zguby się zorientuje, bo inaczej przypał. Marysia stała skulona nad nim, wciąż czekając na to, aż zacznie jej pomagać. Ale nie zaczął. I trudno winić o to psa, który ewidentnie nie urodził się detektywem. Nikt też raczej mu dotąd nie sugerował, że tak można szukać sobie przedmiotów. Dziewczynka poczochrała go po nieproporcjonalnie wielkiej w stosunku do reszty ciała głowie. Marysia rozważała dwa rozwiązania całej tej sytuacji. Mianowicie albo od razu zaczerpnąć u rodziców konsultacji, bo taka współpraca dawała dostęp do niezliczonej ilości narzędzi i przyrządów, które pomogą w zakończeniu śledztwa. Na przykład dotąd zwykły domofon z kamerką mógł teraz być najprawdziwszym detektywistycznym domofonem z kamerką. Lornetka, lupa, aparat fotograficzny też się zapewne przydadzą. Drabina, taty i kompas oraz widelec. Może widelec niekoniecznie. A mama może będzie wiedzieć, gdzie ta miejscówka z mapy. I jeszcze Pawła nauczy się węszyć, pomyślała. Drugi pomysł to najpierw omówić wszystko z kuzynami. Trzeba było sobie odpowiedzieć na pytanie, kto to był, czego od Marysi chciał i czy w ogóle od Marysi. Bo to się mogło zaraz okazać, że na przykład od jej siostry albo komuś pomylił się i krzaki dom. Trzeba było po prostu znaleźć sposób, jak tego wszystkiego się dowiedzieć. A przecież pozostawała jeszcze kwestia wyprowadzki, którą również chciała z chłopakami omówić. Sporo tych tematów, westchnęła dziewczynka i niechętnie wróciła do zbierania psich bobków.
Zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami.